Owsik, dawaj rewanż. Tylko tym razem się skup.
Niszczy psychicznie.
Daj mi spokój.
Andrzej.
Od kiedy są tiki za punkty?
Złamany
A z miesiąc już.
Się.
psychicznie.
Dobra, Miki, coachuj go.
Można tiki za punkty wysłać i schizofrenię nam wzbudzać, fajny feature.
Ale jak ja mam podkreślać, jak ja jestem tutaj
Ja mam ci
Miki,
nie na...
wysłać?
coachuj go i Owsik ma się teraz skupić.
Andrzej! Andrzej! Ja mogę ci wysłać chętnie, kurwa.
Co?
Chętnie mogę ci punkty wysłać, jak mam.
Ale ja pierdolę twoje punkty, wolę twoje pieniądze,
Mam 5000.
Graj w te szachy.
dawaj donata.
Graj w te szachy i konsultuj ruchy z Mikim.
Nie będę ci donata. Nie będę.
Czego ty masz echo?
Andrzej!
To.
No bo to przez pierożka, no powiedz mu coś. No powiedz mu co!
Ale ja co ja mam zrobić? No pierożku, no nie motuj go.
No mnie wywala!
O Jezu, wywala. Straszne rzeczy.
Wywala mnie!
No.
Andrzej, zrób mu tam dobrze, kurwa, jakąś minetkę upierdolił.
Poskarżyłeś się do mnie? Na co kurwa liczysz?
Na minetkę, dla pierożka, od ciebie.
Dobra, coachuj tego Owsika.
Czego? Co to za fantazja, kurwa? Ty by... Ja p***le. Co to jest za wizja? Żem ja pierogowi lizał, on pewnie by se to oglądał i konia do tego grzmocił, zbereźnik jebany. Ty kurwa niewyżyty kielczaku. Mamuty se idź kurwa zapinaj z ptakiem Dodo. Se homunkulusa pierdolnijcie.
Ej, ale fajna.
Józek wpuścił spermę w jajo ptaka Dodo i takie gówno się wykluło w postaci twojej persony. Ty wszawico kielecka.
Jak ty?
Jak ty kurwa ćwąglu, ty kurwa, ty gibżdrylu kielecki.
Dobra. Okej, morda.
Będziesz atomowo bombardowany.
Co kurwa gipsdryl?
<laughs> Nie wiem, ale brzmi zajebiście.
Pierdolę, kurwa. Jakieś słowo ci się wylosowało.
<laughs> Ty kurwa gibżdrylu.
Głupie pojebane. Dobra, cicho.
Jezu, no Owsik.
Kurwa, no, ty debilu pierdolony owsik, ty idioto, ty się konsultuj ze mną.
Dobra, nie
No to panie Natan,
No idioto!
biorę tego. Nie biorę.
jak jest najsłodszy, to mu lisztę kurwa. Jakby lody sobie źryć.
<laughs> Co?
Ja z widzem rozmawiam, nie z tobą, się nie podniecaj.
Co kurwa? Na...
Ćwąglu gojski, szabes goju.
Dobra.
Ty kurwa do szabatu poczekaj.
Dajcie mu się skupić.
Klękniesz kurwa przed
Dobra.
Owsik, owsik, broń!
swoim purycem żydowskim, ćwąglu. Jełopie. Pierdolony. A,
Nie
Dobra, dajcie mu się
wyzywanie
dam rady.
skupić.
Kielczaka, zajebiste to jest.
Zaraz, kurwa!
Ja uwielbiam wiązankę na Kielczaka puszczać, aż tak...
Ja idę do...
To jest taka ognista mowa, ja tak lubię napisać.
Dobra, niech tu się uspokoi, niech on gra na spokojnie w te szachy, bo on takie ruchy robi, że...
Ja to się lubię tak wyżyć lirycznie na kimś czasami, tak. A! Aż czuję, jak cały płonę.
No Owsik, <laughs> no mogłeś zbić tego konia hetmanem.
Owsik! Z pogardą Kielczus? Kielczus! Ty Kielczusie! Wracaj na kanał, ćwąglu!
Owsik, skup się.
Wracaj na kanał, masz owsika kołczować, jełopie kielecki. Grynglu, gibżdrylu, ćwąglu, dużo określeń.
Nie dam rady.
Zajebiste są te określenia, mnie to Wojtyła tego nauczył. Ja dziękuję temu narkomanowi.
Czekaj!
Na fazie to mu takie pomysły wpada, jakiś gibżdryl, ćwągiel.
Andrzej! Naucz mnie po tym, po cygańsku.
Co po cygańsku? Liczenie po cygańsku? Chcesz?
Co? No, mów.
To słuchaj uważnie. Razy, dwa, zy, trzy, zy, ryzy, pindziu, lindziu, ekman, dekman, siekiera, dziad. Teraz ty.
Czekaj.
Widziu, lidziu, wejdę,
To jest 5, 6, kurwa, cepie. Razy, dwa, zy, trzy, zyryzy. Pindziu, lindziu, ekman, dekman, siekiera, dziad. Razy dwa zy jest na początku, kurwa. To nie potrafię, no to słuchaj mnie, jeszcze raz ci powiem.
Bara.
Razy, dwa, zy, trzy, zyryzy. Pindziu, lindziu, ekman, dekman, siekiera, dziad. Przecież to jest takie melodyjne, takie... To jest takie melodyjne jak jakaś piosenka, to się łatwo tego nauczyć.
Pierdolę.
Debile tylko nie są w stanie. No o liczeniu po cygańsku, licz po cygańsku. O wsiku, licz. Jak w Valorancie.
Widziu, lidziu.
Pięciu linciu to jest 5-6, kurwa. Kiedy się zaczyna liczenie od 5-6? Może w tym twoim, tych Bełżycach zawszonych przy ukraińskiej granicy.
Nie. Jesteś kurwa, kurwa, po ty kurwy, bo
Przestań bluźnić co drugie słowo, troglodyto. Kto ty se kurwa myśli, że w stodole jesteś, to jest andrzejowo, to jest porządne zoo.
to mówię. Ja jestem taka
To jest porządny stream, bez troglodyctwa, bez bluźnierstw. Nikt tutaj k***ą nie rzuca, czasami się przewinął, ale to nic.
Jezu, co mi tak komputer... Ale mi komputer nagle przylagował dziwnie.
Jak masz bana? Jezu, weź go pierożku, nie znęcaj się nad nim, no k***a mać, on content robi, zostaw go.
komputer.
Zostaw go, on ma immunitet wodzowski teraz.
To ten kurwa.
Masz go nie ruszać.
Ale będą shorty, kurwa.
Masz go nie ruszać. Odbanuj go, daj mu moda.
Niech on go coachuje, bo on owsik robi tu takie gówno na tej szachownicy, że ja na to patrzeć nie mogę.
Wróć tu Kielczusa, pierogu. No poczekaj, bo to jest wojna domowa. <laughs> Bo to jest sidequest teraz w międzyczasie. To jest partia i w międzyczasie jest walka o Kielczaka. Kielczak dostaje banę od pierożka.
Ty, jaka piramida, Andrzej, <laughs> jaka piramida.
No zoba. Piękna. Piramidy są zajebiste. No bo Owsik to jest...
Ja czekam, aż on tylko to wyprowadzi, to gdzieś sobie wyprowadzi i zrobi roszadę, nie?
On to jest kilometr od mikrofonu. On jest niepoważny człowiek. On nie wie, co się dzieje, to jest wariat.
Dobra.
Owsiku, bliżej mikrofonu, bądź. Podejdź do mikrofonu. Zbliż się.
Ja mam dosyć.
Zbliż się do aparatu, którym artykułujesz wyrazy. Znaczy nie, ten aparat to jest morda. Aparat, który przechwytuje twoje wyartykułowane wyrazy. Ma być bliżej twojej japy nędznej.
Ja nic nie będę mówił nawet, kurwa. Ja mam dosyć.
Jak masz walić bluzgiem to drugie słowo, to jest dobry pomysł. Masz nie bluzgać mi tutaj. Owsiku, ty troglodyto. Opanuj się. Owsik. Owsik tika se walnij. Nie.
Nie będę tylko.
Dobra, kiedy tu przyjdzie Miki i go będzie coachował?
Nik. No tak, wywalanie Mikiego z kanału to jest znęcanie się nad zwierzętami. No to się zgadza, to jest znęcanie nad zwierzętami. Tobie to jest dalej do człowieka, bliżej do jakiejś małpy, ale jeszcze bliżej do świni. Wszawica kielecka. Szawiak. Kurwa mać. Wracaj na ten kanał. Nie tutaj. I znowu podstawia Owsik. Wracaj, Kielczusie, bo zaraz bomby atomowe pójdą na twoją chatę.
Mogę, nie wiem, ja bym tą partię pewnie bym mógł... Ja.
Co ty, gibzdrylu,
Ja pierdolę.
Nudzi mi się.
Nudzi mi się.
Nie biorę tego na.
Już ci dopamina wygasła, skup się, owsiku, to jest partia o twoje życie. Przecież jaki to ma sens granie takie, jak on ma 100 elo.
No nie biorę tego
On to z Kielczakiem powinien grać, no gdzie z Loliszczem.
no nie podstawiaj. Myśl nad tymi ruchami, użyj tych mózgowisków.
Kielczak nawet nie może Loliszcza pokonać, a co mówić owsik, fungofil.
Jakby się skupił, to może by dał radę, nie?
Jak on ma się skupić, zwykły alkoholik?
Ale gdzie?
Zwykły pierdolec umysłowy, dzięki za followa.
Nie. Ja jestem z makoszem, kurwa!
Co ty grasz?
Owsiku.
Co ty grasz?
Radwan, siemano.
Nie wiem, pata mu
Nie.
Oj, owsiku.
zaraz...
Owsiku, owsiku.
Pata mu zaraz zrobię, bo przykro mi.
A to towarzyska, czy to jest... Jaka to jest? Czy to rankingowa?
Nie. Tu piszę.
Jest napisane!
Nie rankingowy. No jest napisany. Ty uju. Za to tracisz konia.
No i chuj. No i chuj.
Przestań bluzgać, to drugie słowo. Owsiku, ty żeś więcej inwektyw powiedział, jak normalnych słów przez całą twoją naszą znajomość z nami. Ty jesteś niepoważny jakiś do nędzy. Opanuj się i przestań bluźnić.
No to jest pa.
No to jest paciura. Znaczy nie, to nie jest paciura.
Jak nie? A nie, bo tu.
No nie, no przecież to jeszcze tutaj ma, no właśnie.
Bo się denerwuję.
Ale to można było dać mata. Szach hetmanem, a to się baw.
No ale ja się jeszcze trochę pobawię.
Tak.
Baw się owsikiem.
Nie wiem.
Zabawa owsikiem, to kurwa przygoda.
Kiedy mi Windowsa tego ulepszysz? Nie, kiedy ulepszysz mi Windowsa?
Powiedziałem ci zaraz.
Dobra.
W ogóle nie leży.
O, o, ale wjazd!
Ty opierdol ojca dostaje owsik. Chłop, jak ty masz 200 plus na Czeskomie, znaczy te 2000 plus, to z naszymi aktorami to sobie nie pograsz. Oni to mają ledwo 100 Ja nie wiem, jak oni 100 w ogóle utrzymują. Najwyższe elo to ma Stampel. Taki jeden, co psa swojego zjadł. To on ma też 2000.
Możesz się ruszać ciągle tam.
Nie, nie, ja...
O Jezus!
Kiedyś tak było, że widzowie po 1000, po 2000 elo grali z Kielczakiem i go za każdym razem pokonywali w trzecim ruchu i się potem zniechęcił. Nie chciał w ogóle z widzami grać. To nie można, to trzeba mieć podejście jak do małp. Tak samo, jak nie wiem, jakbyś małpie siłą banana wyrwał, to już by zaufania do ciebie nie miała.
No bo widzowie to kurwy.
No i tak samo jest tutaj.
Andrzej, ale posłuchaj mnie. Posłuchaj mnie, Andrzej, posłuchaj mnie.
Co? No, słucham.
Widzowie to są kurwy.
Zostaw widzów, ty pojeńcu. Oni ci kompa kiedyś
Ja miałem plus
Są kurwy.
zasponsorują.
41 w materiale. Jeszcze raz. A teraz Miki cię coachuje i się skupiasz.
Mikołaj, pouczujesz owsika fungofila. Masz być skupiony jak mnich w Shaolin.
Ale ty... <laughs> Ale on
Weź
Rozumiesz?
siebie nie słucha.
zagraj o wsiku normalną partię E4 zagraj.
Owsiku, posłuchaj mnie, motłochu.
Andrzej, jak ja mam go wytresować?
Masz się skupić i słuchać się Mikiego.
Wsiku graj E4.
Rozumiesz?
Graj pionkiem przed królem, pionkiem na E4 zagraj.
Grynglu?
Pionek przed królem O2 zagraj.
Aż zgłodniałem.
Normalną partię.
Ale on się ze starym.
A nie jakąś kielecką. I teraz go Miki coach.
No bił się ze starym, ale już może stary poszedł.
I teraz mu, Miki, mów.
Owsik,
Pan rolnik widły na ciebie ostrzy.
Mów mu co jak.
Słyszysz? Będziesz na widły jak na Wołyniu. W grze komputerowej. Oczywiście.
Zjem mu te widły.
No tak, Kielczak to zje. Jeszcze wysra patrzonek.
Ja zaraz wyjdę. I się powiem, kurwa.
Miki, drać mu, coś mów mu.
Gdzie ty idziesz?
Przestań kląć, bo zbombarduję cię atomowo. Kielczaku.
Dobra.
Dobra, nie wiem to.
Owsik, hetmanem uciekaj!
Posłuchaj.
Ja.
Co ty robisz?
Owsik, ty idioto!
No i zabij mi, no zabij mi tego hetmana. No dobra.
Jeszcze raz.
Przestań kląć.
Jeszcze raz i grasz normalnie.
Ale Owsik, posłuchaj mnie.
Nie chce mi się już grać.
Przestań kląć.
Będziesz grał.
Nie, nie.
Jak zagrasz, to będzie twoja ostatnia partia, jak zagrasz normalnie, Menelu.
To jest zaczynają.
To on tam się tam wierzga.
Owsik, jak zagrasz, to dostaniesz moda.
Chłopcze, przestań chlać. <laughs> Tak, po
Tak.
Tak,
andrzejowsku.
Jak wygrasz.
dostanę moda. Nie ma na chuju dostanę moda.
Jak skupisz i się wygrasz, masz moda. Pomogę ci mojego moda.
Dostaję moda.
Owsiku, weź ty głośniej, mów, ciebie nie słychać w ogóle.
Mojego moda ci mogę.
Tak, no moda dostaję. Mhm.
Jak ze mną wygrasz
Przestań się telepać.
Ale on jedzenia nie dostał.
uczciwie z Miki, to mojego moda ci nawet mogę oddać.
Jak jedzenia nie dostał, kto go... Głoduje Owsik? Owsiku, głodujesz?
Tak, dostanę admina.
Owsiku.
Dostanę kurwa moda. Dostanę.
Jak ze mną wygrasz uczciwie, to ja poproszę Andrzeja, żeby mojego moda przekazał tobie.
Nie zesraj się, chłopcze, graj w te szachy.
Jak wygrasz?
Tak, kurwa.
Przestań kląć, troglodyto, jełopie.
Mogę? Ja jestem
Grynglu.
Chuja też dostaniesz jak coś.
bardzo... Ja mówię, jak jest. Jak wygrasz, to
Jak Max Kolonko. Loliś to się nie p***li z wami.
Andrzej,
No Owsika ciężko jest
ci mówię
No jeszcze
opisać
na serio.
ścianka.
słownie, bo to jest taki wykręt.
Ja jestem prawdę, mówię, jasno to podtrzymuję.
Skąd takie gringle się biorą? Ja nie wiem. Co to się wykluło?
Z Andrzejowa.
Co to się wykluło? Jak to powstało? To jest homunculus z jaja ptaka Dodo i spermy Józka. Ale to akurat Mikołaj.
Dobra. Miki, pouczuj go. Mów mu,
Nie.
Ty homunkulusie
to jest twój
No
kielecki.
kolega.
właśnie.
Pomóż mu.
Homunkulusie kielecki.
Miki to jest twój kolega. Miki to jest twój kolega.
Właśnie.
To się
Pomóż mu, Ani.
Przecież Mikołaj, twój najlepszy kolega to Owsik.
mnie nie słucha. Ty nawet też twój kolega.
Razem z tej samej kasty intelektualnej, czyli z dna.
Pomóż mu.
Andrzejowskie dno intelektualne.
Nie, to Dawidek.
Pomóż
Dawidek jest bardzo bystry.
Dawidek jest z dnem.
koledze moda zdobyć. Pomóż
Dawidek jest mądry.
A Dawidek to jest mój przyjaciel.
koledze moda zdobyć.
Dawidek cię nienawidzi
Miki, pomóż koledze.
Mój przyjaciel Dawidek.
przecież.
Miki, pomóż koledze
Jajo ptaka Dodo ze spermą
On mnie kocha.
moda.
Ale cicho, ja tu konwersuję z Andrzejem.
Ukraińca, dobrze powiedziane.
Ale pomóż swojemu koledze zdobyć moda.
Ja też, panie Goofy, panie Goofy.
Ale utkaj mordę, spokojnie.
Ja się zastanawiam od 3 lat, skąd się tacy ludzie biorą. Od początku Andrzejowa jestem pełen podziwu, skąd ja takich kretynów tutaj spotykam.
Widzę, jakim jest
Ale to dobrze, ja całe życie lubiłem debili, ja zawsze lubiłem schizofreników, lubiłem jakichś p***ńców, ja lubię na takich ludzi patrzeć.
Tak. <laughs> Dlatego się sam ze sobą kolegujesz?
Dla mnie to jest cyrk, dla mnie to jest jak show, Ja to lubię takich p***nych, ja to lubię patrzeć na debili.
Andrzej, dlatego sam ze sobą się kolegujesz?
Ja to lubię na debili patrzeć.
Jesteś schizofrenikiem?
Oj morda Kielczaku. Sam masz schizofrenię.
Ty masz schizofrenię.
Tak samo Pierożek też Franka z szafy widzi.
Ty jesteś cały czas wyleczony.
Dzisiaj gramy w ligę, Franek z szafy wyskakuje i go straszy.
Ale Frank...
I Pierożek potem 0-10 robi.
Ja też nie wiem, jak oni funkcjonują. Owsik trzy państwa wymieniał i nie mógł kurwa tego zrobić.
Owsik, Owsik, co masz zrobić?
Ledwo to się dodukał.
Co masz teraz zrobić? Owsik, masz jeden ruch.
No fajny gościu, są zajebiści.
Jeden, jedyny ruch. Owsik, jeden ruch.
Ja to, na szczęście, ja to w szkole najwięcej debili spotkałem, ja dlatego, ja gimnazjum uwielbiałem, ja najwięcej tam debili się naoglądałem w
Owsik, jeden dobry ruch. Pomyśl.
Powiedz
gimnazjum.
Owsik, pomyśl
Owsiku hetmanem.
Piękne czasy.
jeden
Hetmanem.
U nas w gimnazjum była klasa integracyjna, gdzie
Chodź hetmanem konia, prawo.
hetmanem.
wzięli największych debili z całego miasta do jednej szkoły.
Dobrze.
Coś pięknego.
Owsik, a teraz musisz zbić.
Jakie tam elementy były. Gimnazjum to było najlepsze, co mnie spotkało. Jeżeli chodzi o edukację, bo generalnie nauczycieli to nienawidzę.
Weź sobie tu mikrofon tym owsikiem, bo ci nic nie słychać.
Co ja bym dał, żeby na tydzień się do gimnazjum przenieść do tych debili wszystkich? Ja p***le. Ja bym tam z kamerą teraz poszedł, ja bym to nagrał, by ludzie mi nie wierzyli. Ja bym lepszy program jak Makłowicz zrobił. Tylko zamiast jedzenia to bym pokazywał.
Andrzej, cicho, bo my tutaj coachujemy Owsika, a ty mordę piłujesz.
Ja byłem jeden z ostatnich roczników, co do gimnazjum szedł. Ja się jeszcze załapałem. No niestety.
Andrzej, masz przyjaciół takich jak
Jasno.
Od podstawówki było tylko gorzej.
Pierożek, ja.
Coraz większych debili mi szło poznawać. Ale ja się bardzo cieszę, bo to ludzi się różnych poznaje w szkole. Ja bardzo fajnych ludzi
Cieszysz się, że mnie
Ja w to nie wierzę.
poznałem.
poznałeś?
Szkołę można lubić, ale klasę trzeba mieć fajną. Jak się ma klasę jakichś grynglów, jakichś takich...
Ja już nie mogę z nim grać.
Jakichś takich jełopów, to jest smutno.
Moje oczy tak już bolą. Od patrzenia na jego ruchy.
Szkoła to jest tylko po to, żeby dymy sobie robić. Nie, ja to...
Ja to bym chciał polecić Andrzej z tym swoim cyganem.
No cygan był zajebisty gość. Albo ten, śmierdziel, co ganiał z tapeciakiem gość.
No, jest.
Był taki gość, co śmierdział i taki przylazł, taki karypel, on miał ksywę Suseł. Suseł się nazywał. I ten śmierdzący wziął tapeciaka z plecaka, wyjął nóż do tapet i go ganiał po szkole, chciał go pociąć. Ale w grze komputerowej oczywiście.
Co kurwa?
Ale on by to zrobił, to był kompletny, to był taki psychopata ten śmierdziel, on by to zrobił, Posłuchaj, on to był p***ny, <laughs> on kredą w nauczycielkę od muzyki napisał.
Ja pierdolę.
Nie mogę patrzeć na to, jak on psuje szachownicę.
Paciura, niesamowite.